Świetne zagranie do Wilusza na prawą stronę, ale znak... Świetne zagranie do Wilusza na prawą stronę, ale znakomite też wejście Michala Gutwalda i teraz rusza sam na sam Nejezchleb, świetne przejęcie Nejezchleb i mamy dwa do jednego. Bramka strzelona w osłabieniu. Richard Nejezchleb w sytuacji oko w oko z Patrykiem Spiesznym nie daje szans swemu rodakowi. I mieli pokusić się Sanoczanie o bramkę, tymczasem zrobili to Krakowianie. Jeszcze zbierają Mateusza Wilusza z tafli
Dwudziesta szósta minuta, siedemnasta sekunda.
zawodnicy podkarpackiej drużyny.
Drugą bramkę dla drużyny Comarch Cracovii zdobył zawodnik z numerem dziesiątym.
No byłoby to przykre, gdyby także Mateusz Wilusz